Krzan nie gryzła się w język w sprawie byłej szefowej. Nie ma wątpliwości. Izabela Krzan, dwadzieścia dziewięć lat. Zaczęła już wprawdzie nowy etap życia, jednak wciąż nie może zapomnieć o poprzednim, spędzonym w T V P. Była prezenterka Pytania na śniadanie szczególnie cięta jest na szefową porannego pasma, do tego stopnia, że po jej odsunięciu mówi o karmie i nauczce. Co ma do zarzucenia Dobrzyńskiej? Izabella Krzan przez minione miesiące nie kryła rozżalenia z powodu tego, jak potraktowała ją nowa ekipa T V P. Po tym, gdy straciła stanowisko prowadzącej Pytania na śniadanie, nie pocieszyło jej nawet to, że znalazła się w doborowym gronie. Wraz z nią wypowiedzenia dostali bowiem wszyscy dotychczasowi prezenterzy. Nowa szefowa Pytania na śniadanie nie wszystkich zachwyciła. Nowa szefowa porannego pasma od początku budziła mieszane uczucia. Nie wszyscy odnieśli się ze zrozumieniem do jej wyjaśnień, że do nowej formuły P N S i prowadzących widzowie muszą się przyzwyczaić, jak stopa do nowego obuwia. Dawnym prezenterom nie przypadły do gustu stosowane przez Kingę Dobrzyńską wycieczki osobiste pod ich adresem. Po tym, gdy w jednym wpisem na Facebooku uraziła Tomasza Kammela, nazywając go nadętym chłopczykiem, widzów, którym dała do zrozumienia, że nie są wystarczająco rozgarnięci, by pojąć jej pomysły oraz jedną z byłych prowadzących, nazywając ją durną tancerką, Ida Nowakowska postanowiła zabrać głos. W rozmowie z Pudelkiem wyznała z goryczą. Kinga do ostatniej chwili, zanim została szefową Pytania na śniadanie, udawała moją dobrą koleżankę, chwaliła i podkreślała mój dorobek i profesjonalizm. Bardzo się na niej zawiodłam. Izabella Krzan nie ma miłych wspomnień z początku roku. Jak się okazuje, podobnie niemiłe wspomnienia łączą z Dobrzyńską byłą współprowadzącą Tomasza Kammela, Izabellę Krzan. Po tym, gdy media obiegła wieść o odsunięciu Dobrzyńskiej, dała do zrozumienia w rozmowie ze Światem Gwiazd, że płakać po niej raczej nie będzie. Oni tam w środku podjęli decyzję, która była najlepsza w tym momencie.
Niemniej uważam, że jeśli ktoś prowadząc swój program, wprowadzając jakieś swoje własne rządy nie szanuje drugiego człowieka, a tak z początkiem roku relacje wyglądały, to myślę, że każdy z nas po czasie patrzy i sobie myśli, no cóż, karma wraca, chociaż ja nie życzę nikomu źle. Krzan nie gryzła się w język w sprawie Dobrzyńskiej. Krzan stanęła właśnie u progu nowej kariery, dołączyła do ekipy programu T V N Style Dobry Wieczór. Jednak najwyraźniej jej przeszłość obfituje w zadry, które nie dają jej spokoju. Jak można wywnioskować z jej wypowiedzi, liczy na to, że była szefowa śniadaniówki T V P wyciągnie wnioski z tego, co ją spotkało. Nie chciałabym, żeby ta kobieta nie miała pracy, bo uważam, że każdy pracę powinien mieć i nie martwić się o swoją przyszłość. Niemniej myślę, że trochę się tak odbił ten los po tylu miesiącach i warto traktować takie zmiany i takie sytuacje życiowe jako pewną nauczkę, nieważne w jakim wieku się jest. Warto czasami taka lekcję dostać i może coś z tego wciągnąć, żeby w przyszłości trochę inaczej podchodzić do pracy, do ludzi, do rzeczywistości.